Mam nadzieję, że uda nam się przejść. Cześć kochani, słuchajcie. Dzisiaj bardzo, bardzo świetna eksploracja bardzo starego, opuszczonego domku. Ale musimy być po raz kolejny cicho, bo zaraz za tym domkiem mamy sąsiadów. Jest tam bardzo czujny pies, ale na szczęście jest głośno od ulicy i nas nie usłyszał. Także co, zaczniemy eksplorację. Powiem wam, że domek jest naprawdę świetny. Za kamerą stoi oczywiście Sebastian, który mi towarzyszy w tej eksploracji. Także co, krótkie intro i rozpoczynamy eksplorację. I słuchajcie, już jesteśmy w środku, ale pokażę wam ten pokój na koniec. Najpierw może przejdziemy do klatki schodowej, do przejścia. Słuchajcie, tutaj mamy taki jakby ganek. A nie, dobra, tu mamy toaletę, także nie będziemy się na toalecie skupiać. Z tej strony mamy główne wejście i zobaczcie, już tutaj, już tutaj przy tym głównym wejściu możecie zobaczyć, że znajdują się bardzo stare, bardzo stare mebelki i mamy po raz kolejny westfaleczkę, westfaleczkę również bardzo starą. Tutaj już palnik gazowy, ale zobaczcie, jakie stare garnki się zachowały.
Szybko warek.
No, szybko warek <laughs> z zaworkiem u góry, nie?
Mm.
Dobrze myślę? Dobrze, nie?
Tak, zgadza się. No, bardzo dobrze. Zaworek musi być.
Także no, mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. Niestety musimy być tutaj bardzo cicho. Nie będziemy używać latarek. Słuchajcie, tutaj mamy oczywiście wieszaki pełne ubrań oraz, jak widzicie, wejście na strych. Może jeżeli się uda, wejdziemy do góry, zobaczymy, co tam się skrywa. Ale no, domek jest naprawdę niesamowity.
Zobaczcie, takie fajne podwójne przejście. Prawdopodobnie była to kuchnia, tak?
Tak, na pewno.
Na pewno, dobra. Świetne zasłonki w drzwiach. To wszystko pięknie wygląda. Powiem wam, że tutaj czas się naprawdę zatrzymał. Zobaczcie, jaki piec w ogóle, nie? Ale to jest mega. No i jak to często bywa w takich opuszczonych miejscach, yy, no widać, że jakiś czas temu ktoś dawno naznosił trochę drewna do opału. W wielu właśnie opuszczonych domach spotykam takie zjawisko, co sprawia wrażenie, jakby ktoś za chwilę miał wrócić i palić w piecu. Ale sami możecie zobaczyć, że jest tutaj mnóstwo pajęczyny na tym, a więc długo to leży. Hmm.
I pewnie już nikt nie napali.
Po prawej stronie mamy, <laughs> słuchajcie, zobaczcie, suszareczkę z naczyniami, również oblepione, już można powiedzieć, czarnymi od sadzy lub od kurzu pajęczynami. Kurczę, ale to jest naprawdę robi niesamowity klimat. Seba, kurde, udało nam się wejść.
Chwała.
<laughs> Musimy być w miarę cicho, aby pies nas nie wyczuł. Tak jak w poprzednim domku, nie?
Tak.
Dobra, słuchajcie. Stare fotele. Na fotelu stoi krzesło. Nie wiem, kto tak to zrobił, ale tam możecie zobaczyć na ścianach no stare już, stare, stare półki kuchenne, szafki kuchenne.
Plecionki. Plecioneczki.
Plecioneczki, dokładnie. Ale to, powiem wam, niesamowicie dodaje klimatu takiego.
Łukasz, zobacz, lekarstwo na ból pleców.
O kurczę.
Jak w każdym polskim domu.
I to nie jest reklama. Może zobaczymy jakąś datę ważności. Ktoś może tutaj przebywał nie tak dawno.
Jest. Gdzie to może mieć?
Prędzej tutaj na produktach. Zobacz, mamy produkty mm, spożywcze. Pełen koszyk. Faktycznie rękawiczek nie założyłeś, teraz już zakładasz. <laughs> I zobaczcie, tu u góry nawet mamy tu u góry mamy nawet e, osłonki na szklanki.
dwa tysiące osiemnaście.
O.
O, jeszcze nie tak daleko.
Także można liczyć jeszcze powiedzmy rok. Ile takie potrawy mogą mieć terminu? Rok czasu?
dwa tysiące dziewiętnaście.
Także no, można powiedzieć z pięć sześć lat domek jest na pewno opuszczony.
No.
Zobaczcie, zachowało się jeszcze mnóstwo tutaj porcelany. Przepiękne naczynka, dzbanek. Takie jakby filiżaneczki albo salaterki z uszkiem, nie mam pojęcia. Do deserów może coś takiego, albo do barszczyku nawet.
I słuchajcie, w tym domu spotkamy się nieraz z przepięknymi obrazami. Zobaczcie na te cudowne dzieło. No niezwykle to wygląda. Klimacik jest bajeczny. I również pod spodem mamy jakąś pamiątkę. Możliwe, że z Lichenia albo z innego sanktuarium.
Całkiem prawdopodobne, nie?
Z tej strony również, zobaczcie, obraz na ścianie Matki Boskiej. Często spotykany w opuszczonych domach. No i te niezwykłe właśnie, niezwykłe ręczniczki. Haftowane płótna. No naprawdę robi to niesamowity klimacik. Zegar już taki troszkę współcześniejszy. High School Musical. <laughs> Nie no, jest klimacik. A zobaczcie, na co jeszcze nie zwróciliśmy uwagi. Kasety, kasety V H S.
O.
Mnóstwo kaset. Aż by chciało się przejrzeć, nie? Co tam, co tam jest na tych kasetach.
<laughs> Sam jestem ciekawy.
Człowiek dowiedziałby się mnóstwo rzeczy, nie? O właścicielach.
Tak jest.
No. Tu mamy jakąś wielką książkę. Ciekawe, co to za książka. Jakaś słownik języka polskiego.
O. Powinien być w każdym polskim domu.
Mhm. Teczka.
Czarna teczka.
O, Fatima.
No.
Powiem wam, że byłem w dwa tysiące piętnastym roku w Fatimie. Także pozdrawiam wszystkie osoby, które w Fatimie były. Jest to naprawdę bardzo religijne miejsce uczęszczane przez bardzo wierzące osoby. Tam również mamy mnóstwo, mnóstwo starej literatury. Nie będziemy już tam się pchać w ten kąt, bo mam wam tu pokazane jeszcze pozostałe pomieszczenia, które są naprawdę niezwykłe. Tu, jak możecie zobaczyć, mnóstwo szpargałów. No nie będziemy tutaj po prostu grzebać w tych brudnych rzeczach, także przechodzimy, myślę, dalej, nie? O, zobaczcie, jest kalendarz kwiecień. Ale rok, rok, rok.
No właśnie, tak patrzałem i
Kurczę, pewnie. Hmm. Ale zobaczcie, ile tu jest pajęczyny.
ciężko.
Naprawdę mnóstwo pajęczyny. Mega, mega, naprawdę mega domek. Chwilkę mi to zajmie, aby sfotografować to wszystko. Kurtałeczka.
Z pagonami.
<laughs> A, wojskowa kurteczka.
No, tak patrzę właśnie.
Wybaczcie, że nie używam światła. Może delikatnie tutaj czułość podniosę. I co, przechodzimy dalej, nie? Teraz myślę, przejdziemy do ostatniego pokoju, bo ten chcę wam zostawić na sam koniec. O panie. Kurczę.
Ciekawie.
To jest klimat, nie? Wow.
O, bomba.
Słuchajcie.
Pozwólcie, że sobie usiądę, ale można normalnie poczuć ten klimat. Zobaczcie, macie, macie wazę, nalewacie sobie barszczyku. To akurat jest płytki talerz, ale nie hałasujemy. No klimat jest naprawdę przecudowny.
No.
Ja pierdzielę.
Super, co?
No kurde. I zobacz, świąteczny motyw, choineczka.
O właśnie. Jaka stara, nie?
No.
Ja pierdzielę.
Ale to będzie naprawdę... Uff. Mam nadzieję, moi widzowie, że docenicie to, co dla was robimy. Pokazujemy wam te piękne, stare domy. Oczywiście pamiętajcie, urbex to nie jest wandalizm. Nie wchodzimy tam, gdzie się nie da. Są pootwierane, porozwalane okna, są porozwalane drzwi, które same się po prostu otwierają. No nie ma, nie ma problemu, naprawdę. Jeżeli, jeżeli ktoś naprawdę interesowałby się majątkiem, zabezpieczyłby to, aby nikt tutaj nie wchodzić. Mam nadzieję, że rodzina dalsza ogląda ten materiał i zabezpieczy to miejsce, aby nikt tutaj nie wchodził, bo naprawdę miejsce jest kapitalne. <laughs> Powiem Ci, że można tu spędzić, kurde, dwie godziny, nie?
No.
Nad wszystkim się tutaj rozczulać.
Rozkminiać, nie?
Ale no naprawdę nie możemy, bo w każdej chwili, no niestety, możemy zostać przyłapani.
Ale jest ogień, jest ogień.
Jest ogień, no. Ja pierdzielę, to nawet, no... <laughs> Nie wiem, co powiedzieć, no odjęło mi... Odjęło mi mowę, no kurczę, same, same te pokrowce na siedzenia.
osiemdziesiąty siódmy.
Same te pokrowce na krzesła, no to jest w ogóle bajera, nie?
Spójrz dyplomy. A, nie ma nic w środku, szkoda.
Pusto, nie?
Pusto, byśmy wiedzieli. Dla... A, cicho.
Jest coś?
Dla Teresy.
Dla Teresy.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty.
Mhm. Dyplom dla koleżanki Teresy za długoletnią i ofiarną pracę w gminie.
W gminie. W gminnej spółdzielni.
Okej. Zobaczcie. Nie pokazałem wam tego. Mamy tutaj również telewizorek kineskopowy.
Spójrz, Łukaszu. Serweta ręcznie robiona.
No.
Odwrotnie położona. To jest haft Richelieu się nazywa.
O kurczę.
Tak, moja mama też potrafiła haftować serwety właśnie takie, takie. Świętej pamięci już mamusia, ale potrafiła. Mogę się pochwalić. Jest bardzo pracochłonne.
Kurczę, no sama ta ściana, nie? Zobaczcie, te kotki. To jest naprawdę coś pięknego. Tutaj obraz Jana Pawła drugiego. Ja wiem, że jest wielu przeciwników tej osoby, no ale jest to, nie, powiedzmy, historyczna postać, jeżeli chodzi o Polaka.
Tak, to nasz kraj, nie?
Kolejny obraz, zobaczcie, no niesamowity. Papuszka i to jest też na płótnie, zobaczcie, to jest malowane na płótnie.
Pamiątka pierwszej komunii i przepiękny, potężny obraz matki z dziecięciem. No kurczę, ale to robi klimat, nie?
Robi.
I pewnie sto razy się powtarzam, że coś jest niesamowite, że jest niesamowite, bo naprawdę tak jest. Spójrzcie na te ciuszki starszej pani. No naprawdę <laughs> bajeranckie, bajeranckie rzeczy. No klimat jest sztosowy. Sebastian tam luka do szafek, a ja tutaj już wam pokazuję mnóstwo kartek świątecznych. Zobaczcie, pocztówki. Również zobaczcie, jakie stare czarno-białe zdjęcie sarenki.
Fartuszki, futro.
A więc ktoś tu, możliwe, że to jest pocztówka, ale mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo kartek. Co, szafki pewnie pełne ciuchów, co?
Standardowo.
Nie będziemy tam wszystkiego pokazywać, bo naprawdę nie chcemy, nie chcemy wyglądać na osoby, które szabrują te miejsca, bo tak to troszkę wygląda czasami, jak przeglądamy te wszystkie szafki, aż człowiekowi jest głupio czasami.
Nie.
No ale jest klimacik naprawdę mega. Tutaj, tutaj trzeba uważać, aby to się nie rozwaliło. Zobacz, z tyłu nawet taki piecyk jest jeszcze, nie? Piecyk Bartek.
Stare obrazki.
Mhm.
Do kompletu wisi płaszczyk.
Dokładnie. Stara futrzana czapeczka. Nie no, ale i ta łuszcząca się farba na drzwiach, nie? To jest kurde klimacik, no naprawdę.
No.
Nie wspomnę jeszcze o
Żyrandolu.
żyrandolu, dokładnie. Pięknie ozdobione ściany wzorkami. <laughs> Nie no, klimat jest niesamowity. No ale myślę, że przyszła pora, aby pokazać wam to, co jest chyba najlepsze w tym domu, a więc <laughs>
Salon.
zobaczcie na to.
Kolejny, kolejny mega sztos pokoik.
No.
Coś pięknego. Okrągły stół, krzesła porozstawiane dookoła i te same pokrowce, nie?
Mhm. To, to są ręczne robótki. Ludzie...
Ciekawe, co w tym pudełku było, co? Zobaczymy.
Już wiemy.
Sztućce.
Tak jest.
Spójrzcie, pralka Frania, oryginalna.
Nie, S H L K.
Oryginalna, nie?
Mhm.
Z napisem Frania.
Ale no, dobrze.
No.
Ja zawsze na... No S H L, no.
Tak, jest Frania. Ale zobaczcie tutaj. Obraz małżeństwa. Portret. Niesamowicie to wygląda.
Ciekawe, czy widać, bo ma jeszcze takie tłoczenia, nie?
No, kurde, ale naprawdę bajera. I powtarzający się obraz papuszki na płótnie. Kolejny ogromny obraz matki z dziecięciem. Niesamowicie, niesamowicie to wygląda. Kolejny święty obraz. Józef, Maryja i prawdopodobnie dzieciątko Jezus.
Raczej pewne będzie.
No i te sztuczne kwiatki, co? Stały motyw opuszczonych domów.
Mhm.
Mamy jeszcze palmę dyngusową, nie? Dobrze mówię?
Tak.
Dyngusowa palma?
Palemka.
Nie. Dyngusowa, nie? Tak się mówiło.
No, no. Ale to jest przedmiot, co?
Mhm.
Półkotarczan.
Dokładnie. Tu na pewno wyciągane łóżko jest, ale nie będziemy, nie będziemy tego używać, bo widać, że są połamane niektóre elementy.
On już jest rozwalony.
Nie chcemy tego po prostu zdewastować. Kurczę, ale te obrazy naprawdę są przepiękne. Mega sprawa. Tu kolejny obraz. Możecie zobaczyć. No i ta witrynka, co? To jest, kurczę...
No, to jest bomba.
Ja nie mogę, ta torebeczka babci. Pewnie jest troszkę ciemno na kamerze, ale
Mm. Akt zgonu tu jakiś. A, akta zgonu. To nieistotne.
akta zgonu. A więc możliwe, że osoby zmarły po prostu i nie ma się komu zaopiekować tym domem. Ale ta witrynka jest naprawdę przepiękna. Zobaczcie, no w środku, w środku normalnie zachowało się mnóstwo, mnóstwo szkła.
Stara dobra robota.
Klimacik jest the best. <sighs> Nie wspomnę o tej ogromnej szafie. Zobaczcie na te zdobienia na drzwiach. Okay, żebyście mogli zobaczyć, jak ona wygląda w całości. I zobaczcie, tutaj mamy mnóstwo ubrań. Nie będziemy tego wyciągać. Hmm, mamy tam jakiś przyrząd. Ozon? Coś do ozonowania? Tak to, moi drodzy, wygląda, jakby coś do ozonowania, jakieś urządzenie. Inhalacji, coś, kurczę, spa ozon.
Spa, no.
Może powietrze, nie? Było ozonowane.
Tak, może tak. No i standard, wiadomo. Pościel, firanki.
Tutaj, tutaj również, zobaczcie. Mnóstwo ręczników, pościeli, firanek, obrusów. Typowe takie wyposażenie pokoju, mieszkania starszej, starszej pani.
Zerkniemy kurtki.
No, jeszcze tutaj mnóstwo ubrań. <laughs> Dokładnie. O, zobacz, książki schowane.
Z ciekawości zerkniemy.
Bardzo stare.
No, bardzo.
Ewidencja zatrudnienia
Zatrudnianych pracowników. G S-y.
pracowników. Mm.
Zobaczymy, jest coś. O Jezu. No, są wpisy.
Są stare notatki, co?
O, z pięćdziesiątego trzeciego. czterdziesty ósmy.
No, kurczę, naprawdę.
Ja pierdzielę, ty. Faktycznie ty. trzydziesty trzeci? osiemnasty zero piąty? Dasz wiarę?
No. Dam wiarę, skoro to jest tak stary dom.
Zobacz, jakie, jakie skarby, nie? Jest trochę wpisów. Data zwolnienia siedemdziesiąty drugi, sześćdziesiąty ósmy.
Matko. Co my tu mamy jeszcze takie jakby łóżeczko, jakby podwójny fotel, zobaczcie, na dwie osoby. No i cóż. W spokoju to by było wszystko, nie? Mamy jeszcze wejście na strych, ale żeby ten pies nas nie wyczuł, nie? I żeby, żeby nikt nas nie zobaczył z tamtego domu obok, nie?
Myślisz, że odpuścimy? Czy
Znaczy, wejdę na kilka schodów i zobaczę, jak to będzie wyglądało, nie?
dobrze by
Powiem ci, że strych jest duży.
opłaci się wchodzić?
Myślę, widać mnie?
Tak, widać.
Myślę, że możemy tu pokazać, co jest na strychu.
No to dobra.
Powiem ci, jest tu sporo rzeczy. Mnóstwo świątecznych ozdób.
O ja.
Tam jest mnóstwo krzeseł starych.
Łukasz, zobacz.
Zobaczcie na to. Stare krzesła. Pełno pajęczyn. Tu mamy jakiś stolik. A tutaj mamy kwietniki. Stare kwietniki drewniane.
I chyba ze strychu, ze strychu byłoby to już chyba wszystko. Mamy praktycznie puste kartony. Ale tu jest pajęczyn, ja pierdzielę. Zobaczcie, nie wiem, czy to jest zasłona. Możliwe, że tak. Kolejne stare krzesło. Mnóstwo pościeli. I to raczej byłoby na tyle z tego domku. Nic więcej ciekawego tutaj nie widzę. A więc udaję się już z powrotem. Co, schodzimy na dół, nie?
No. Wszystko pokazałeś, to schodzimy. Czekaj, ja zajmę sobie kawałeczek.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. My już będziemy kończyć. Za chwilę wyłączam kamerę. Motylek sobie lata. <laughs> Jeszcze muszę zrobić parę zdjęć, ale już się z Wami teraz pożegnamy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich patronów, a szczególnie Damiana, który nie może mi w tych czasach teraz obecnych towarzyszyć z różnych osobistych względów. No i co? Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz pod tym odcinkiem. Napiszcie, co Wam się najbardziej spodobało z tego domku. A było tutaj naprawdę dużo rzeczy do pokazania. Dziękuję Sebastianowi za to, że <laughs> towarzyszy mi w tej eksploracji dokładnie.
Jak zawsze polecam się.
No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.